Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na Wasze top listy miesiąca. Ja się nie mogłam doczekać, żeby Wam opowiedzieć o tych najbardziej wyczekiwanych grach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i mamy, dzisiaj będzie ten ranking, bardzo ciekawy, jak również oczywiście najchętniej grane przez Was gry w marcu, a ja jeszcze do tego wszystkiego dorzucę swoje gry miesiąca, a więc serdecznie zapraszam bez zbędnego przedłużenia, chociaż nie przedłużę i zachęcę Was do głosowania w kwietniu, do tego, abyście się dalej bawili. Przypomnę nagrody, jakie są do zdobycia w kwietniu. Otóż możecie zgarnąć Middle Ages, czyli kafelkową, kolorową układankę ufundowaną przez wydawnictwo Czacha Games, pozostając trochę w takich średnio, średniowiecznych klimatach. Do zdobycia również Królestwo w Dolinie, sponsorowane przez sklep Księgralnia, a także jak zawsze tradycyjnie kupon o wartości dwieście złotych, który sponsoruje sklep Warbox i tam właśnie będzie zwycięstwo mógł się obkupić, a właściwie to wykorzystać ten kupon. Natomiast zwycięzców z minionego miesiąca proszę o sprawdzenie w opisie i oczywiście o zgłaszanie się po nagrody. To teraz jeszcze zachęcę Was do zostawiania kciuków w górę, bo będzie mi super fajnie zacząć. I lecimy sobie z tematem top dziesięć Waszych ulubionych, najchętniej granych planszówek w marcu. I tą top dziesiątkę otwiera gra Ark Nova, moi Państwo. I tutaj Damian napisał, że gramy zazwyczaj rodzinnie i dajemy radę się nie pokłócić. Polecam w stu procentach, a zatem jak Damian się rodzinnie no, nie kłóci, to jak macie trochę więcej czasu, to możecie sobie poukładać zagrody, poumieszczać tam zwierzaki i rozbudować swoje zoo. A ja lecę sobie do miejsca dziewiątego i tutaj zaliczamy spadek z miejsca szóstego, więc taki dość bolesny, no ale na szczęście w top dziesięć się utrzymała, a raczej utrzymał, bo chodzi o brzdęk Katakumby i tutaj Jabłko napisał, że klasyka w zupełnie nowym wydaniu. No tak, bo nieraz pisaliście, że te modularne kafelki planszy robią tutaj robotę, a więc brzdęk miejsce dziewiąte. Na ósmym z kolei mamy wielki powrót spoza top dziesiątki, konkretnie z miejsca szesnastego, takiego czarnego konia. Nieraz mówiłam, że te kafelki powracają, a jest to Kaskadia. I tutaj Madzia napisała, że fantastyczna gra dla małych i dużych, taka zaraza, która pochłania coraz więcej osób. No akurat tę zarazę to bym powiedziała, że niech się rozprzestrzeni, tylko uwaga, na to nie ma lekarstwa. Miejcie taką <laughs> świadomość. Dobra, lecę sobie do miejsca siódmego. Według Was najlepsza, najchętniej grana w marcu. To również gra, która awansowała spoza dziesiątki z miejsca czternastego, czyli Revive. I tutaj przeczytaj, przeczytam komentarz Macieja, który napisał, że wzięła z zaskoczenia, bo przywieziona przez znajomego, mechanika rozwoju swojego plemienia i ich technologii super satysfakcjonująca, świetna na każdą liczbę graczy, od razu znalazła się w moim top pięć wszechczasów, to znaczy w Macieja top pięć, bo u Was jest na miejscu siódmym. No i dobra, lecimy sobie do szóstego miejsca, gdzie mamy Dune Imperium, o której to Jakub pisze, że Duna Imperium to jest przystawka do Duny Wojny o Arrakis. No i za jakiś tam czas w przypadku tej polskiej wersji językowej będziecie mogli sobie sprawdzić. Mało tego, będziecie mogli również sprawdzić nową wersję Duny, ale to dobra, to zostawię na to, co czekacie. Więc miejsce szóste Duna Imperium. Na piątym miejscu, czyli jakby lepiej się przyjął, Kosmiczna gra, ale z kociakami, no to już pewnie każdy wie. Marta napisała, że najbardziej bzdurna gra, w jaką graliśmy, <laughs> ale wszystkie nasze koty, no pytanie, ile tych kotów e, Marta masz? Wszystkie nasze koty są zachwycone toczącymi się kostkami i oczywiście pudełkiem. Jak to koty! I leżą sobie w tym mlemie Agencji Kosmicznej, a inne koty lecą na planety, księżyce i w odległy, w odległy kosmos, żeby zdobywać tam punkty, więc zaskakująco dobrze mlem się przyjął, bo miejsce piąte tuż przed podium, no szczypta magii, chociaż w sumie to bym powiedziała, że więcej niż szczypta. Danis napisał, że w skrócie Black Rose Wars Rebirth to gra dla fanów strategii, magii i epickich starć, która dostarcza emocjonujących doświadczeń na planszy. Zdecydowanie epickości tej gry, tej grze nie brakuje, a więc Black Rose Wars Rebirth odrodziła się na planszy, w końcu macie, w końcu gracie i wysokie czwarte miejsce, choć myślę, że stać ją na więcej. Jak sądzicie? No to możecie temu dać wyraz, <laughs> no, chociażby w kwietniu. I teraz tak, trzecie miejsce, bo już jesteśmy na podium. To już będziecie wiedzieć, że nie jest na pierwszym, bo <laughs> ostatnio właśnie to było zaskoczenie numeru jeden, czyli, czyli era innowacji. Piotr napisał, niestety nadal przegrywam z córką, ale wciąż próbuję. No to nie wiem, to może dlatego, Piotrze, że przegrywasz, <laughs> to trochę, trochę mamy tu zaliczony spadek. Natomiast i tak wysokie miejsce i wciąż na podium. O erze innowacji więcej opowiadałam Wam w premierach, więc odeślę Was do tej gry, kto jeszcze nie zna i nie grał. A ja lecę sobie do miejsca drugiego i tutaj Machte napisał, że historia wciąga niczym czarna dziura, a Wenna dodała, w końcu dotarł i można rozpocząć ekspansję kosmosu, jak i rozwiązywanie zagadek. Ja już nie będę robić zagadek, pewnie zresztą widzicie w pasku, że jest to I S S Vanguard, moi Państwo. A zatem super fajny awans na drugie miejsce, u mnie byłoby wyżej, <laughs> natomiast to już doskonale wiecie, to są Wasze preferencje i Wasze najchętniej grane gry w miesiącu marcu. No i co, zostawiamy to pierwsze miejsce bez komentarza, czy jednak dorzucę komentarz? Oczywiście powraca król, <laughs> czyli Wiedźmin Stary Świat na pierwszym miejscu znów, bo Karnol napisał, że grając w Wiedźmina nie musi wcale wygrać, chce po prostu poznawać nowe wydarzenia, grać sobie w kości oraz zwiedzać okolice. Czy Wy też tak macie? Czy jednak gracie po to, żeby wygrać? <laughs> Tak czy inaczej, Wiedźmin znów na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o te najchętniej, najczęściej grane przez Was planszówki w marcu. No to teraz sprawdźmy, na jakie najbardziej czekacie. Bardzo byłam ciekawa tej top listy. No i mamy, i zrobię dla Was to piętnastkę, bo myślę, że warto o tych pięciu przed dziesięciu, <laughs> przed dziesiątką powiedzieć, więc ta piątka pierwsza będzie taka szybciusieńka. I zacznę sobie od łowów. Kto nie czeka na łowców w wydaniu średniowiecznym, czyli łowcy Anno Domini tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Ja również czekam. Ciekawe, czy Mateusz dostarczy znów tak mocno wypchanego wielkiego pudła. Mamy w okolicach czerwca się o tym przekonać. Trzymam za to kciuki, tym bardziej, że Mateusz ogarnia te wszystkie sprawy sam, więc chwała mu za to i chętnie na łowy się udam. Zresztą o łowcach troszkę więcej um, mogliście zobaczyć w materiale i poczuć ten klimat. No dobra, lecę sobie do czternastego miejsca, bo miało być szybciutko. No więc czternaste miejsce, okazuje się, że czekacie mocno na smoki, a tak swoją drogą można sobie było mocno testowany wariant P V P, czyli gracz kontra gracz, y, ograć chociażby na One More Game, y, natomiast jeszcze pewnie na premierę trzeba będzie poczekać. Ja akurat miałam okazję z Patronem pograć sobie właśnie w ten wariant. Smoki genialne y, i bardzo fajna, szybka, dynamiczna rozgrywka z wykorzystaniem przeróżnych efektów, przeróżnych smoków, y, a więc wcale się nie dziwię, że czekacie. Y, Jeśli chodzi o trzynaste miejsce, to tak naprawdę już się doczekaliście, bo premiera Krakena już się odbyła, a zatem im więcej osób przy stole, tym myślę, że ciekawiej. To dajcie znać, czy gracie. Na dwunastym miejscu Wyrmspan, który też Wam powiem, że można było sobie pograć i przetestować właśnie na One More Game we Wrocławiu pod czujnym okiem W C T i Wo- Wojtek. Tutaj specjalny apel, <laughs> apel do Ciebie. Pozdrawiam Cię serdecznie, ja Cię chciałam złapać, ale w ostatniej chwili mi gdzieś uciekłeś, więc następnym razem się przywitam. Tak czy inaczej, pozdrowienia serdeczne. I miejsce jedenaste dla gry Voidfall. Ma się ona ukazać, tak dla przypomnienia, po polsku przez wydawnictwo Portal Games w tym roku, więc, no więc w końcu się doczekacie, natomiast na razie czekacie. <laughs> Tak samo zresztą jak i ja. No i dobra, przechodzimy sobie do dziesiątego miejsca. Tutaj mamy grę o, no za chwilę pewnie sprawdzicie na, na Waszych stołach te polskie wydanie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Gangs of, of Night City, która również przez Portal Games będzie wydana i z tego, co się orientuję, już tam się dzieją sprawy magazynowe, tak więc za chwilę pewnie dostaniecie i będziecie sobie ogrywać. Dziewiąte miejsce, to tutaj Radziej napisał, że spóźniłem się dosłownie minutę, żeby zamówić ostatni dostępny egzemplarz w normalnej cenie na Allegro. I od tamtej pory już jakieś sto czterdzieści osiem lat czekam na dodruk od Rebela. <laughs> No to, no to już te sto czterdzieści osiem lat minęło i teraz już wystarczy poczekać chwilę, chociaż opóźniona jest ta premiera do druku, bo oczywiście mowa o najlepszej grze na świecie, tak powiadają według rankingu Board Game Geek, czyli Brass Birmingham. Już niebawem oba Brassy tak naprawdę powrócą w ramach dodruku, a więc będziecie mogli wrócić sobie do tej um, absolutnej klasyki um, i zaspokoić te swoje oczekiwanie. A ja sobie lecę do ósmego miejsca i ja myślę, że to ósme miejsce jest dedykowane specjalnie mojemu patronowi. Kamil, to dla Ciebie, klątwa pagana. <laughs> Kamil będzie wiedział, pozdrawiam serdecznie, na pewno mnie ogląda. Czupur tu napisał, że Wiedźma kontra łowca. No, niektórzy złowili, innym się nie <laughs> udało złowić. Kto z nich zwycięży? Już nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. Do tego kozacka kreska, oczywiście chodzi o grafikę. No z Paganem jest sytuacja taka, że słuchajcie, wyprzedał się, nie ma, nie ma, więc kto z Was ma, jest szczęściarzem. Natomiast z tego, co zdążyłam ustalić na One More Game właśnie z Tomkiem z Lucky Duck Games, to no jest jakaś tam szansa, że przed świętami, czyli w grudniu tego roku, uda się dodruk zrobić. I trzymajmy kciuki, Kamil, trzymaj mocno kciuki, żeby to Żeby to się ziściło i żebyś mógł złowić. Dobra, zaglądam na tę moją ściągawkę. Jestem teraz przy miejscu siódmym. No i tutaj jesteście już poniekąd zaspokojeni, bo już w kosmos się udajecie. I S S Vanguard to jest ta gra, której nie mogliście się doczekać, a tutaj Janek jeszcze dopisał, że czeka na spolszczenie aplikacji. No to z tego, co się orientuję, to tam A I mocno działa, żeby właśnie to spolszczenie się udało zrobić, ale pewnie trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać, bo takie sprawy nie dzieją się um, tak szybko, bo to jest ogromna gra, więc i aplikacja, i tych tekstów jest sporo. Szóste miejsce dla gry Nieświadomy Umysł. I tutaj Łukasz napisał, że no dobrze się zapowiada, czekam od dłuższego czasu, ciekawe mechaniki, wyobraźnia pracuje i jak na euro szykuje się gra z klimatem i dobrze opowiedzianą historią. I tego wszystkiego na razie jesteśmy dość nieświadomi, natomiast okazuje się, że mocno czekacie, bo miejsce szóste. Na piątym natomiast uplasowała się gra Tainted Grail Kings of Ruin i jeśli chcecie sobie zobaczyć, jak wygląda taki produkcyjny egzemplarz, to Was odeślę do materiału i tam Krzysiek i, i Michał opowiadali z Awaken Realms o zawartości, pokazywali, jest co oglądać, więc trochę zaspokajając ten czas oczekiwania na Grala, skorzystajcie sobie z linka w opisie. Natomiast ja przeczytam Wam komentarz Grzegorza, który napisał: ominęła mnie kampania I S S Vanguard, ale odbiłem sobie na Tainted Grail, Kings of Ruin i już nie mogę się doczekać, jak zanurzę się w ten ponury świat fantasy. A mnie ciekawi, Grzegorz, czy skoro Cię ominęło, ominęła kampania I S S, to czy tu w przypadku Tainted Grail, Kings of Ruin wszedłeś all in? Pewnie tak, <laughs> ale myślę, że to był bardzo dobry, dobry wybór. Sam sobie zobacz, czego możesz się spodziewać, jeśli chodzi o to pudło, a raczej te pudła w wypadku All-ina. I miejsce czwarte to tak naprawdę już niewiele oczekiwania. Już możecie powstać, już przebierać nóżkami, bo Duna Imperium Uprising, czyli właśnie powstanie. Tu Wojciech napisał, że zdecydowanie pierwsza Duna Imperium to moja ulubiona gra wszechczasów. Dodatki, które już wydano, jeszcze ją udoskonaliły, chociaż przy Nieśmiertelności miałem już pewne, pewne wrażenie przesytu, dlatego powstanie uważam za parszywy i wredny skok na kasę. I co mówi Wojtek dalej? <laughs> Wojtek mówi, jak większość fanów Duny, shut up and take my money. I myślę, że wielu z Was tak już poczyniło, bo przedsprzedaż polskiej wersji językowej tej, tej części Duny, tej niezależnej, samodzielnej gry trwa, a premiera, z tego co się orientuję, już w czerwcu, więc za chwilę niebawem się doczekacie i możecie sobie kontynuować. No, no wiecie, przyprawa musi płynąć, a ja sobie płynę do miejsca trzeciego i tutaj mamy, i tutaj mamy właściwie herbatkę, ale po herbatce coś się wydarza i toczy się wojna, <laughs> czyli wojna w krainie czarów. Jakbyście chcieli na taką herbatkę małą um, dać się zaprosić, to zapraszam do Piekiełka. Wprawdzie nie Alicja, a Asia opowiada Wam o wojnie w krainie czarów, natomiast no tutaj się już doczekaliście, no i dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia. Z tego, co się orientuję, jeszcze są te gry, już się tam wyprzedały u wydawcy, ale jeszcze są dostępne w sklepach, więc śmiało, jak lubicie powalczyć na planszy w krainie czarów, jak się nie boicie odłamków szaleństwa z tego lustra, co się to potukło, to jak najbardziej można zasiadać. Świetna planszówka, o której niedawno Wam opowiadałam. To jak macie ochotę rzucić okiem, czy napić się łyka herbatki, to, to odeślę Was do materiału, a ja lecę sobie do miejsca drugiego i tutaj mamy, mm, tutaj mamy grę, o której Radek napisał, że zapowiada się, że Star Wars Rebelia i Wojna o Pierścień będą miały konkurencję. Szkoda tylko, że taka droga. No to trochę chyba tak, jak Wojtek wcześniej napisał, po prostu weź moje pieniądze i niech ta Diuna, wojna o, o Arrakis wyląduje już na moim stole. No trzeba będzie jeszcze troszkę poczekać, więc może w tego Totka rzeczywiście uda się <laughs> wygrać w międzyczasie tak zwanym. No i dobra, miejsce pierwsze, to ja teraz się już zastanawiam, bo niektórzy z Was już mają, już się doczekali, już odpakowują, już się cieszą, ale jeszcze chwilę będziecie musieli poczekać na moje zasady. Natomiast to już naprawdę chwila, bo już jestem na końcówce, ale wiecie, chcę tak, chcę tak wszystko wykończyć ze smaczkiem, żeby Wam z miłą, ogromną przyjemnością poopowiadać, jak to tych wszystkich heroesów na planszę wystawiać i jak się tam bić, czyli Heroes trzy właśnie w wersji planszowej. Baxior napisał, że Heroesy, patrząc na ich znaczenie dla świata gier pecetowych, planszówkami również mogą zawładnąć. Myślę, że z przykrością, ale mają szansę pobić Wiedźmina Stary Świat. No taka teza. Generalnie czekacie, to się właściwie już teraz dzieje. To jest taki milowy krok, bo te gry są dostarczane, za chwilę będą ogrywane, więc no kto wie, czy to jest jakieś proroctwo, <laughs> zobaczymy. Niczego nie sugeruję. W każdym razie najbardziej wyczekiwana gra, wcale mnie to nie dziwi, Heroes trzy. Dajcie mi jeszcze chwilę, materiał się kończy, jeśli chodzi o zasady i no i co? I lecimy z tymi Heroesami, ale dorzucam jeszcze od siebie gry miesiąca. Tak szybciutko, mogliście w szorcie wczorajszym już zobaczyć taką szybką zapowiedź, więc jeśli chodzi o miesiąc marzec u mnie, no to tak naprawdę troszkę zaskoczenie, bo mała, niepozorna, jak widzicie, zapakowana w nieduże, poręczne pudełeczko, ale wypchana po brzegi i wydawać by się mogło prosta gra, ale jednak zmuszająca nas do, do myślenia, do ruszenia tych naszych szarych komórek i tutaj i nie ma czasu, i zasobów brakuje, i zasadniczo trzeba pokombinować w te dziewięć rund, gdzie tu i jak powysyłać te swoje mipelki i na zamek, i żeby tam w ogrodzie ogarnęli, no taki czas wiosna teraz, <laughs> i żeby potrenowali trochę i zdobyli z tego wszystkiego jak najwięcej punktów w tym krótkim czasie. Biały Zamek, bardzo, bardzo pozytywne zaskoczenie, jeśli chodzi o marzec u mnie. Z miłą chęcią będę do niej wracała, natomiast więcej o Białym Zamku Wam opowiadałam, pokazywałam Wam też tę planszówkę, więc po prostu serdecznie Was odsyłam do tego materiału, żeby się tutaj nie powtarzać i nie wydłużać tego odcinka. To to jest moja gra miesiąca marca, jeśli chodzi o nowość, a W sumie nie wiem, czy można powiedzieć starość, <laughs> natomiast do najmłodszych nie należy gra o Tron. Tak mi się zachciało trochę intryg, tak mi się zachciało troszeczkę e, walki o władzę, bo czemu nie? No to najlepiej sięgnąć po grę o Tron w wersji karcianej. Jakie wyzwanie wybieracie? Czy militarne, czy wyzwanie intryg, czy może wyzwanie władzy? Słuchajcie, mamy tutaj e, wszystkich tych bohaterów, których, których pewnie znacie dobrze z gry o Tron. E, budujecie sobie talię, no i e, wystawiacie jednostkę i klękacie. To nie żeby nie było, że oni się poddają od razu, tak to tutaj działa, że klękamy i to jest ważne, bo te, ci z bohaterów, którzy stoją, to za chwilę będą dostarczać nam i siły, i będziemy liczyć też pieniądze, a gracz, który ma najwięcej tego i tego, zdobywa żeton władzy, a w tej grze tak naprawdę o władzę walczymy, jak to zresztą w grze o Tron. Świetna karcianka z mega klimatem, który czuje się tutaj już od pierwszego sięgnięcia po kartę, więc jeśli lubicie mega dużo klimatu, lubicie powalczyć, lubicie te intrygi, spiski, złamane obietnice, to jak najbardziej do pokłócenia się, to jest idealna propozycja. A zatem dwie, jeśli chodzi o mnie, moją grę miesiąca, którą dołączam sobie troszkę do Waszych top list. Jak się Wam podobało? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Przypominam Wam, że warto wziąć udział w naszej zabawie, zagłosować w kwietniu, bo w następnym miesiącu będzie czwarta bardzo fajna nagroda, czyli wczasy z planszówkami i to nie byle jakie. Tym bardziej zachęcam. Widzimy się za miesiąc, jeśli chodzi o tę serię, a pewnie za chwilę w następnym odcinku. Dzięki serdeczne. Zachęcam do zostawiania kciuków w górę, jeśli Wam się te top listy podobały i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.